Dobra, powiem tak. Świat może wydawać się przyjaznym dla człowieka miejscem. Czy takim będzie dla danej jednostki, zależy od życiowych wyborów. Ja wybrałem i przez większość życia myślałem, że to był dobry wybór. Przeliczyłem się. Zaglądając we własną duszę, widzę niekończącą się ciemność. Mrok. Jak ma się czuć muzyk, oddając swą duszę za bezcen? Ręce tego materialistycznego świata dosięgły już mego serca. Stało się. Nigdy nie sądziłem, że nadejdzie taka chwila, że będę musiał porzucić swoje marzenia. Już nigdy. Upadłem. Przeszłość.
Nie zagram. To koniec. Sprzedałem. Sprzedałem moją miłość. Sprzedałem moje serce. Kim? Czym ja teraz jestem? Pustą skorupą. Tam dom twój, gdzie serce twoje. A ja, jak szczur w półmroku, snuję się do nory. Cisza. Boję się jej. Tak po prostu. Zastąpić miłość. Instrument jest jak kobieta. Można ją stracić. Zmienić lub pokochać inną. To koniec. Czy taka jest właśnie kolej rzeczy? Że żyjąc w zgodzie ze sobą, nagle robimy coś wbrew sobie.
Manekin. Ścierwo bez duszy. Ohydna larwa. Gnijące truchło. Jakie jest teraz moje imię? Czym ja do cholery jestem? Byłem skrzypkiem.